Trójwymiarowa prognoza pogody.
A było to tak, drodzy Państwo, że przyjechał tutaj mniej więcej półtorej godziny temu. Najpierw rozłożył swój laptop, sprawdził na odpowiednich stronach, co nam grozi, a co nam nie grozi, co jest narysowane, namalowane i co nam się pokazuje na czerwono, a co na zielono, czyli gdzie jest ta strefa bezpieczna. Później poszedł gdzieś do parku, wrócił, no i jest wypełniony po brzegi wiedzą, którą teraz Państwu przekażę. Cezary Orzech również przy naszym stanowisku reporterskim w Raciborzu. Witaj, Cezary.
Witam serdecznie z dziedzińca Zamku Piastowskiego w Raciborzu. Są takie dni, kiedy nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie, sprawdzalności pogody. No bo dzisiaj powinno być tutaj bardzo ładnie i słonecznie, a niestety nie jest, dlatego że z nadłużyc cały czas napływają do nas chmury przepełnione deszczem, przerywane bezchmurnym niebem i później znowu przychodzą chmury wypełnione deszczem. W związku z tym od czasu do czasu pada deszcz, od czasu do czasu wychodzi słońce z nadzieją, że będzie dłużej, ale tak nie będzie. Tak będzie mniej więcej do godziny 19, 20, później dopiero będą te wszystkie chmury zanikały i pójdą bardziej dalej na wschód. I to jest też bardzo denerwujące, dlatego że temperatura jest taka bardzo wahliwa, bo w momencie, kiedy pada deszcz, temperatura spada do 19 stopni, w momencie, kiedy ta chmura przechodzi, słońce zaczyna świecić, temperatura skacze o 4 stopnie do góry, do 23-24 stopni. W związku z tym, uśredniając, będzie przez cały czas ciepło, tylko należy zabrać ze sobą coś przeciwdeszczowego, żeby jak to chwilami będzie padało, bo te chmury dość szybko się przesuwają, bo wieje dość silny wiatr, tam na górze z prędkością do 30-40 km na godzinę, a te chmury są dość wąskie, mają po 3 km, 4. Więc jeżeli deszcz będzie, no to tylko przez kilkanaście minut, później przez kilkanaście minut słońce i później przez kilkanaście minut deszcz. W tej chwili już właśnie wyszło słońce za chmury i widzę, że przez najbliższych kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt minut ono będzie tutaj świeciło i wysuszy to, co napadało. Natomiast gorsza informacja jest dla mieszkańców południowej części województwa, dlatego że tam w godzinach późno wieczornych mają nadejść chmury, z których może spaść grad i te gradziny mogą mieć od 1 do 2 centymetrów średnicy. Także uważajmy na to, co się tam będzie działo, albo nawet w tej chwili, jeżeli się zastanawiamy, czy wystawić samochód do garażu, czy gdzieś pod jakąś wiatę, to na wszelki wypadek proszę to zrobić. Jutro już uspokojenie w pogodzie, jutro już wróci ten silny niż, który jest rozbudowany nad północno-zachodnią Rosją, który dostarczać nam będzie nadal nie za ciepłe powietrze z nad Morza Białego, czyli temperatury będą przez cały dzień w granicach 22-24 stopni. To na tyle z Raciborza i przy okazji chciałem się pożegnać z Państwem na 2 tygodnie, bo się wybieram na urlop.
Radio Katowice.